Wielka Brytania to nie tylko Londyn. Dzisiaj zapraszam Was do takiego klasycznego brytyjskiego miasteczka. Co prawda nie wybieramy się na północ Wielkiej Brytanii ani na zachód do Kornwalii, ale zapraszamy Was do miasteczka na południu, które jest takim zalążkiem właśnie takiej prawdziwej Brytanii. Dzisiaj pokażemy Wam, jak to wygląda nie w metropoliach. Potem pojedziemy nad morze. Może w same, samo w sobie to morze, ale pokażemy Wam te charakterystyczne białe klify brytyjskie.
Alfriston wszystko zwalnia. To jedno z tych miejsc, które wyglądają, jakby czas je ominął. Spaceruje się powoli, bo inaczej się nie da. Wąskie chodniki, stare domy, witryny sklepów jak z bajki. Jest tak cicho i spokojnie, tak po angielsku. Tuż obok jest kościół, jeden z najstarszych w okolicy. Otoczony jest cmentarzem, który wygląda bardziej jak ogród niż jak miejsce zadumy, a w środku prosto, drewniano i skromnie. Właśnie dlatego pięknie.
Alfriston to wieś bardzo urokliwa, która ma zalążki już w trzynastym wieku. A kościół, w którym przed chwilą byliśmy, z czternastego wieku, z tysiąc trzysta siedemdziesiątego roku jest. Z czego słynie ta miejscowość? Przede wszystkim z kultury, klimatu starej brytyjskiej wsi. Dodatkowo słynne są tu herbaciarnie, których jest tu bardzo pełno. Tutaj jest bardzo, bardzo taka sielska atmosfera. Dla osób, które tutaj przyjeżdżają, a chcą więcej czasu tutaj spędzić, są różne szlaki turystyczne.
Zaledwie kilka kroków i wychodzisz poza miasteczko. Zaczynają się ścieżki, którymi można dojść aż do Seven Sisters, ale o tym później. Wracając do centrum, znowu trafiamy w labirynt wąskich uliczek, tak wąskich, że mijanie się z autem przypomina grę na refleks. Ale nikt się tutaj nie denerwuje, tu każdy wie, że spokój to część lokalnych zasad.
Wspominałem coś o wąskiej drodze? Tu macie konflikt teraz. Z tyłu auta, z przodu auta, nie mieszczą się. No, tu jest grubo. Po chodnikach jadą, żeby się zmieścili, ale tam jest naprawdę ciasny zakręt.
I wreszcie pub. Taki, jakiego się spodziewasz i jednocześnie zupełnie wyjątkowy. Stary, drewniany, z ogrodem z tyłu. Idealne miejsce, żeby usiąść i po prostu być. Zostawiamy Alfriston za sobą. Stare, wąskie drogi teraz prowadzą dalej, aż do Seven Sisters, czyli do tych charakterystycznych, białych, brytyjskich klifów. I tam się teraz wybieramy.
Dotarliśmy do siedmiu siostrzyczek. Seven Sisters. Może już widać. Idziemy zobaczyć, jakie są lody. Jak będą dobre, to weźmiemy. Znaczy dobrze wyglądające. Ponoć regionalne smaki. Zobaczymy, ja mam miodowy. Seven Sisters to dwieście osiemdziesiąt hektarów Parku Narodowego i głównie to są właśnie kredowe klify, które widzicie z tyłu. To był także plan zdjęciowy do filmu Robin Hood, Książę Złodziei. Włodarze tego terenu zabronili przyjeżdżać tutaj autobusom, aby chronić te tereny. Więc jeśli chcecie się tutaj dostać, to albo samochodem, albo do niedalekiej miejscowości i pół godziny piechotką. Tam jest latarnia morska. Auć. I to <laughs> muchy. I to jest teraz nasz cel, chyba że nas muchy zjedzą.
Przepięknie, przepięknie. Ten kolor wody, bajer, bajer i te białe klify do tego rewelacyjnie to wygląda.
Wpływając z promem, jest aksamitny dzisiaj w ogóle. Wpływając do Dover są też białe klify, ale to jest bez porównania. Tu jest o wiele piękniej, tym bardziej, że można jej dotknąć. Także randka z siedmioma siostrami bardzo nam się udała. Żona się zgodziła nawet. Jakby ktoś był zainteresowany ciekawymi noclegami, bo często poszukujecie takich perełek atrakcyjnych do noclegu. W tej latarni jest Airbnb. Nocleg kosztuje trzysta funtów. Mniej więcej, bo w sezonie trzysta dziesięć, poza sezonem dwieście dziewięćdziesiąt funtów. Nic tylko przyjeżdżać. Wróciliśmy na parking, ale jeszcze zejdziemy sobie z klifu na plażę. No tutaj nie uświadczycie piaszczystej plaży. Są tylko kamyczki, ale za to woda bardzo czysta. Dość czysta. Kaczka na morzu może być trudna.
To nie koniec atrakcji, teraz przenosimy się do Brighton. Będą inne atrakcje związane z wodą. Jeszcze magnesik.
Ten jakiś taki czy taki drewniany?
Wylądowaliśmy w Brighton, to jest stolica tego regionu. Idziemy się przejść troszeczkę po mieście, pójdziemy nad morze, tam jest molo. Coś zobaczymy może do zjedzenia, może coś rybnego dzisiaj.
Generalnie jesteśmy w Brighton, najbardziej wysunięte na południe, najbardziej wysunięta na południe część Londynu. Bardzo kolorowo, no nie za czysto, nie za ładnie, może nie do końca bezpiecznie, no ale ma swój urok.
Najbardziej wysunięta dzielnica Londynu, tak?
Dokładnie.
Znaczy, to nie jest dzielnica Londynu, ale tak, w żartach.
Ale pół żartem, pół serio. Taki sam klimat jak w Londynie, ale bardzo kolorowo.
Nawet jeżdżą piętrowe autobusy.
Co prawda nie czerwone, ale są.
Nie czerwone, jeżdżą niebieskie. Znaczy, to jest niebieski? Takie.
No, niech będzie.
Co to jest fajnego?
Na pewno pójdziemy na molo. Bardzo fajne molo z y, małym takim y, parkiem rozrywki. Royal Pavilion. Co to jest? Do końca nie wiem. Ale jest bardzo ładne. Dobra rybka będzie, o.
Brighton to też brytyjska stolica L G B T. Czyli PiS tu się nie wprowadzi. Nie wygrałby tu wyboru. Tutaj w Brighton znajduje się pałac, który kiedyś był siedzibą królewską. W tej chwili jest muzeum. Jest bardzo nietypowe, dlatego że stylistykę ma taką mocno wschodnią, kompletnie nie europejską, więc aż zaskoczony jestem, że to jest pałac królewski, znaczy był pałac królewski. Moje skojarzenie Brighton. Z czym mi się kojarzy Brighton? Z Sopotem.
Ja to samo sobie pomyślałam, jak na Monciaku.
Imprezownia, imprezownia. Mnóstwo młodych ludzi, którzy przyjeżdżają z Londynu tutaj, bo to jest godzinka niecała, chyba pociągiem. Przyjeżdżają i imprezują tutaj cały czas. Knajpa na knajpie, mnóstwo młodych ludzi, morze. To Sopot. Doszliśmy do głównego dreptaka i tam macie molo, które ma pełno różnych ciekawych rzeczy w sezonie, ale jesteśmy przed sezonem, to tam będą tylko a, parę restauracji otwartych i jakiś salon gier może. Chyba się tam przejdziemy. Na razie tu idziemy takim małym molem, a potem mamy w planie pójść w prawo z dreptakiem i pójść sobie gdzieś na rybkę. Bałtyk należy do zimnych mórz, a tutaj Brighton woda jeszcze zimniejsza. Ale patrzcie, pływają ludzie. Podobno ma temperaturę wody płynącego potoku górskiego. Mnie nie namówicie na wejście do wody.
Ale w sezonie też tak jest, a tu jeszcze sezonu nie ma, jest połowa maja. Dobra, sprawdziliśmy temperaturę wody morza w Brighton w tej chwili dwanaście stopni. Ludzie pływają. To chyba morsy. Co tu się dzieje? Patrzcie, jak popularny lokal. Musi być bardzo dobre jedzenie. Zamówiliśmy sobie dorsza z frytkami, wszyscy takiego samego. Z tym, że jak widzicie, jest przykryty taką torbą papierową, dlatego że mewy <laughs> lubią wyrywać tutaj dorsza. Po prostu niesie się tacka na hap dorsza i tyle byśmy zjedli. Tak, robię przynętę, zobaczymy, czy się któraś skusi aż tak blisko podlecieć. Dobra, przesunąłem trochę dalej. A, długo nie musiałem czekać.
Jezu!
Czekałem trzy sekundy. <laughs> Od razu zlot. Ta nie dopuszcza innych, patrzcie, cwaniara. Ta tu rządzi, ta. Ile kosztuje taka rybka?
Za dużo.
A... <laughs> Nie. sześćdziesiąt osiem funtów, to jest około tam trzysta pięćdziesiąt złotych za pięć porcji.
Za pięć osób.
Podejrzewam, że taniej niż, niż w Mielnie. Chłodny wiatr, za ciepło nie jest, jak widać, dziewczyna ma kurtkę. Woda dwanaście stopni, a tu dwie twardzielki. Tu jest to molo, czyli pier, ale nie będziemy wchodzić. Często na motocyklach możecie zobaczyć coś takiego. To oznacza, że ktoś nie ma prawa jazdy na kategorię A, ale może jeździć na kategorię, e, mając B na przykład do... Nawet nie mając żadnego prawa jazdy, może jeździć do pewnej pojemności. A ten znaczek oznacza uwaga, bo leber, bo nie ma żadnego kursu i szkolenia.